Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale w wielkim teście eyelinerów z drogerii. Będą eyelinery z Rossmanna, z Hebe i z Nutridome. Mimo że jestem sama, to obok mnie siedzi Karla, to nie jest tak, że my się rozłączamy. Po prostu dzisiaj będę testowała na swoim oku i dlatego jestem w pojedynkę. Mam nadzieję, że ten test troszkę Wam pomoże dokonać wyboru, który eyeliner, eyeliner jest najlepszy dla początkujących, dla osób bardziej zaawansowanych. Przetestujemy test w ogóle tak zwanego tarcia, o czym się przekonacie w trakcie odcinka. I w ogóle zgadujcie, który eyeliner mam teraz na sobie, najdroższy czy najtańszy, bo właśnie skończyłam testy i nagrywam dopiero wstęp, więc jestem ciekawa, czy zgadniecie. Zaczynamy. Zaczynamy od pierwszego eyelinera, który jest najtańszy. Będziemy ogólnie szły po kolei od najtańszego do najdroższego produktu. I pierwszy najtańszy to marka Lovely Eyeliner Matte. Nigdy nie używałam tego produktu, nawet go nie otwierałam, przyznam szczerze, więc nie wiem, co się kryje w środku. E, kosztował jedenaście złotych, chyba czterdzieści dziewięć groszy, coś takiego, zaokrąglimy do prawie dwunastu złotych. Malutkie opakowanie, już patrzę, co jest w środku, bo serio nie wiem. A, okej, aha, a, o, czy ta szczoteczka, aha, czy ta szczoteczka, oj, jakaś taka nieładna. E, na zbliżeniu Wam pokażę, że szczoteczka jest jakaś taka powyginana na końcu. E, I to jest typ pędzelka, którego no nie lubię jakoś za... Będzie jeszcze jeden eyeliner, który ma podobną szczoteczkę, ale nie jest to bardzo wygodna opcja, bo jest bardzo giętka. No ale zobaczymy. Zobaczymy takie maleństwo. Nie wiem, jak to nawet postawić. Rysujemy kreskę, będę działała tylko i wyłącznie na tym oku. Będziemy od razu widziały, jak to wygląda, jak oko się zmienia pod względem kreski. E, no dobra, jedziemy. Ja zawsze zaczynam od namalowania kreski, tak jak to było w, w naszym poradniku, jak namalować kreskę w ogóle cieniem, a później eyelinerem. Podlinkuję Wam tutaj nad, nad swoją głową ten film i tam uczyłam Karolę, od tamtej pory Karola naprawdę maluje kreski. Dobra, jedziemy z tym, bo dużo gadam, a mało się dzieje. Uuu, o, nie spodziewałam się, że będzie tak ładnie krył. Bardzo łatwo narysowałam pierwszą kreskę. Dobra, ale trzeba dobrać więcej produktu na pędzelek, to na pewno. No dobra, ja dzisiaj będę działała na takich kreskach, nie będę malowała, wiecie, nie wiadomo czego. Ale e, pierwsze, co zauważyłam, to to, że ten eyeliner, mm, mam wrażenie, że bardziej smuży niż nakłada kolor, więc trzeba poprawiać, jak widzieliście, w miejscu, mimo że to trwało naprawdę krótko, bo przyznajmy, krótko, szybciutko to poszło. E, podoba mi się na pewno to, że jest matowy, no bo jak mówi sama nazwa, to jest matowy eyeliner, więc nie będzie odbijał światła, będzie bardzo fajnie kontrastował z bardziej błyszczącymi cieniami na oku. Fajnie mi się tym malowało, mimo że ta końcówka, mimo że ta, ten pędzelek, no umówmy się, nie należy do najłatwiejszych. Za sekundkę sprawdzimy tylko jeszcze jego trwałość, niech to sekundkę wyschnie i potrzemy palcem. Zobaczymy, co tam się będzie działo.
Kreska, mam wrażenie, że już wyschła. Sprawdzimy tylko, jak się będzie zachowywała pod... Aha, okej, czyli ogólnie no producent mnie nie mówi, że to jest wodoodporny <laughs> eyeliner, ale nie spodziewałam się, że będzie aż tak za przeproszeniem do dupy, bo no Karol tutaj siedzi obok, <laughs> więc Karol sama widzisz, nie? To było potarcie sekundy po prostu po, po tej kresce, więc jeżeli na przykład zapomnicie się <laughs> i w trakcie potrzecie, to jest po kresce, więc no ten test nie został zdany za dobrze, idę zmyć tę kreskę i lecimy z kolejnym eyelinerem, ale ten no, fajny do nauki, bo jest tani, nie wydajecie za dużo kasy, ale trwałość są lepsze w tej cenie.
No tak.
Kolejny eyeliner to mój ulubieniec, on trafił do ulubieńców. Jest to marka Bell z tej hipoalergicznej serii. Kosztuje również nieco ponad jedenaście złotych na promocji, bo w normalnej cenie to są około trzynaście złotych, ale to moim zdaniem i tak jest bardzo mało, jak na tak fajny produkt, chociaż powiem Wam, że nigdy nie robiłam testu tarcia, więc zobaczymy, czy tutaj w ogóle zda ten test. Tutaj mamy już taki aplikator bardziej a la gąbka, czyli nie jest giętki, jest bardziej sztywny. No i lecimy z tym koksem. Bardzo lubię ten eyeliner, mimo że nie uważam, że jest taki super ekstra dla początkujących, bo uważam ogólnie, że dla początkujących pędzelki są najlepszym rozwiązaniem, mimo że są bardziej giętkie, a ta sztywna opcja może troszkę Wam utrudnić malowanie kreski, mimo że, kurczę, może właśnie tak jest, że jeżeli wolicie tylko odciskać ym, tę gąbeczkę, to też ta kreska na pewno powstanie ładna. Ym, zobaczymy, czy wyjdzie mi teraz tak, jakbym chciała, bo najczęściej tak jest, kiedy człowiek bardzo chce, to później mu ta kreska nie wychodzi. To samo z skokiem, nie, Karla?
Tak, dokładnie.
Tak. No, to jest właśnie to takie przesunięcie, mamy piękną kreskę. Myślę, że na razie tyle wystarczy. Ja, wiecie, to chodzi o kwestię aplikacji. Zauważcie, że nie musiałam nabierać więcej produktu. I jeszcze myślę, że drugie oko śmiało mogłabym potraktować tym, co zostało na aplikatorze, żeby ta kreska <laughs> tutaj też się pojawiła, więc naprawdę jest bardzo wydajny ten kosmetyk. I mam wrażenie, że ta czerń jest taka bardzo głęboka, nie smuży, nie zostawia plamy jakiegoś koloru, nie trzeba, wiecie, dodawać gdzieś tam do, do sztuko, do, do sztuka, do, co?
Dosztukowywać?
Dosztukowywać? Tak, o to, do, dziękuję. Yy, w ogóle gdziekolwiek tego koloru, więc no całkiem fajnie to wyszło. Najczęściej w ogóle tego eyelinera używam na co dzień, bo po prostu szybko mi się nim działa. I lubię go właśnie za to, że jest niedrogi, a bardzo wydajny, więc no duża polecajka. Poczekam aż wyschnie i sprawdzimy trwałość. No tego się najbardziej boję. Czas na test tarcia. Minęło już chwilę, więc no boję się. Trochę mi się wydaje, że to nie jest wodoodporny eyeliner, więc no dobra.
Trochę zeszło, ale nie jest najgorzej, Karola, nie?
Naprawdę.
Ej, dobra, to to jest naprawdę polecajka. Nic dziwnego, że trafił do ulubieńców, serio. No, trochę zeszło, trochę się zmatowił, ale może zmatowił się tym, że przetransferowałam delikatnie puder z tutaj z okolic na niego, ale nie starłam go, bo bardzo mało go zostało na palcu. No, Belle, good job. Czas na Waszego ulubieńca, tak mi się wydaje, bo kiedy pytałam Was, jakie eyelinery przetestować i pytałam Was na naszym Instagramie, gdzie Was oczywiście odsyłam, to praktycznie myślę, że tak sześćdziesiąt procent odpowiedzi to było Million Dollar marki Wibo, czyli eyeliner w pisaku, który jest wodoodporny, więc też sprawdzimy ten, to tarcie. On normalnie kosztuje w takiej regularnej cenie dwadzieścia siedem złotych, więc jest to taka cena powiedzmy do przejścia, jeżeli będzie dobry. Ale na promocji można go dorwać za około trzynaście, trzynaście złotych. Teraz właśnie jak zwróciłam uwagę, to na Ros-, w Rossmannie jest za trzynaście złotych. E, podoba mi się to, że jest właśnie w tym pędzelku, takim pędzelku pisaku. To jest pędzelek, muszę sprawdzić, czekać, upewnić się. Tak, to jest pędzelek, więc idealna opcja. Zobaczymy, co ten Wasz ulubieniec tutaj ma do zaoferowania. Okej. Aha, okej. Rozumiem <laughs> teraz chyba. Rozumiem. <laughs> Znaczy rozumiem zachwyt, bo dawno nie miałam tak gładko yy, posuwającego się po skórze pisaka, pisaka, eyelinera yy, w pisaku, bo bardzo często one mi się zapychają innych marek cieniem albo pudrem, który mam na powiece. Ten tego nie robi, nawet w ogóle nic się nie przetransferowało na niego, jest czyściutki. Wow! W ogóle byłam trochę zaskoczona, nie wiem, czy to było widać. Jak pierwszy raz dotknęłam, to się aż wystraszyłam, że zrobiłam plamę, bo yy, naprawdę można mu zaufać. On robi od razu mocny kolor, od razu jest ym, taka plama koloru, wiecie, bez tych właśnie takich, ym, jak to nazwać, gradacji koloru, że kiedy nakładacie, to jak dołożycie obok, to, to nie jest tak, tak, że część jest ciemniejsza, część jaśniejsza, tylko one się tak ładnie, ładnie się ta kreska scaliła, bez względu na to, ile do, go dołożycie warstw. Super! Wow, jestem naprawdę, jestem w szoniu. Czas na test tarcia. To w ogóle <laughs> będzie jakiś, nie wiem, viral teraz, test tarcia. Dobra, spróbujmy. Palce są suche. Delikatnie, delikatnie został na palcu, ale to jest tak, taka no, delikatna delikatność. Um, I ponownie mam wrażenie, że bardziej przeniosłam puder i cień na kreskę niż po prostu nas wyblakła, ale naprawdę jest nieźle. Jest wodoodporny, na pewno, bo na sto procent. No świetnie. Kurczę, genialny jest ten eyeliner, bardzo mi się podoba. Myślę, że jak za, za tę cenę on dla mnie jest takim odpowiednikiem trochę Kat Von D Tattoo Liner. Pamiętacie? Kiedyś go miałam, bardzo go lubiłam, mam wrażenie, że to jest bardzo podobny produkt.
Jak nie powiedziałabym, że trochę lepszy. Naprawdę świetny jest, bo ta cena, cena tutaj po prostu bije na głowę wszelkie um, sephorowskie i douglasowskie eyelinery. Jestem bardzo na tak, cena, jakość, no i ten pędzelek, super, bardzo dobry produkt. Półmetek, czwarty eyeliner marki Nutridome i tutaj mamy aplikator w wersji gąbeczki, takiej bardziej giętkiej, giętkiej. Lubię ten eyeliner, on też daje matowy efekt, tak samo jak ten pierwszy marki Lovely. Przez to, że ma aplikator taki dość długi, cienki, fajnie można narysować długą kreskę, cienką bardzo, bo grubą, zależy się od tego, co tam Wam się wymarzy. Zobaczymy tylko jego trwałość, bo tego nie pamiętam, dawno go nie używałam, ale stwierdziłam, że fajnie się tutaj pojawi, tym bardziej, że prowadzimy kanał Beauty Talks i tam testowałyśmy ten kosmetyk wielokrotnie na tych filmach, gdzie uczyłyśmy, jak malować kreskę, robić różne um, wersje makijażowe typu Foxy Eyes, więc mam nadzieję, że tym razem również mnie nie zawiedzie. Zaczynamy. No, pamiętałam, że jest dobry. On daje taki bardzo matowy efekt od razu. Jakbyście malowało bardziej kredką albo bardzo mocno napigmentowanym cieniem, czarnym cieniem. Podoba mi się też to w tym eyelinerze, że bardzo łatwo namalować cieniutką kreskę. Jak widziałyście, ta pierwsza kreska była chyba najcieńsza z wszystkich tych, które do tej pory pokazywałam Wam na bazie poprzednich eyelinerów. Bardzo fajnie też sunie po skórze, też nie nabiera za dużo pudru, chociaż on chyba najbardziej chłonie z wszystkich, które miałam do tej pory eyelinerów, chłonie właśnie ewentualny puder czy cienie, ale to nadal nie jest taka duża ilość, żebyśmy tutaj, nie wiem, mieli mówić o jakimś zapchaniu takim, że już nie działa totalnie. Wręcz przeciwnie, wszystko jest jak najbardziej ok. Poczekamy, zobaczymy, jaki to będzie test tarcia. <laughs> Test tarcia. <laughs> Naprawdę to już mam wrażenie, że mi się śniło to stwierdzenie. Lecimy. No, powiedzmy, nie jest, naj, nie jest najgorzej, ale jak widzicie, zostaje na palcu. Rozmazało się, ale jakby cała, jakby jak to nazwać, cała rama kreski została. Coś dziwnego się zadziało, że dookoła lekko się rozsmużyło. Może to też jest fajna opcja do tego, gdybyście wzięli pędzelek i roztarli tego, ten eyeliner, to mogłoby też być takie bardziej rozdymione oko. No ale nie o to nam chodzi w tym teście, nie? Więc trwałość jest taka, powiedzmy, nie najgorsza, ale też nie najlepsza, więc na razie jest takie fifty fifty.
Mimo wszystko to jest eyeliner, który do tej pory, kiedy nosiłam, naprawdę fajnie się na oku zachowywał. Nigdy nie, nie tarłam aż tak bardzo, no ale teraz jak widać nie jest to trwałość level hard. Na koniec trzy eyelinery, które są najdroższe w całym zestawieniu, ale wciąż nie jakieś strasznie drogie. Marka Eveline i to jest ta seria Precise Brush Liner, bo jest jeszcze wersja Variété, <laughs> ale ona jest też dobra, tylko to jest zupełnie, jak mam wrażenie, inny level eyelinerów. Ten jest moim zdaniem lepszy. I ja już go kiedyś testowałam, zużyłam, trafił chyba też do jakichś ulubieńców. I on kosztuje dwadzieścia pięć złotych około, więc całkiem, całkiem fajna cena. E, tym bardziej, że tutaj również mamy pędzelek, czyli coś, co bardzo lubię. E, jest tutaj kuleczka, e, którą możemy ten eyeliner odświeżać. Pamiętam, że kiedyś chyba lakiery do paznokci miały właśnie taką kuleczkę też odświeżającą konsystencję. No to co? No to zaczynamy. On również jest, z tego co wiem, czekajcie, upewnię się. Chyba gdzieś na stronie było napisane, że jest wodoodporny, nie jestem pewna, ale tak czy siak test tarcia będzie, spokojnie. Lecimy z tym koksem. Dobra, to co powiem na wstępie, to mam wrażenie, że to jest bardzo blada czerń. Teraz to widzę, w porównaniu do tych wcześniejszych, na przykład do Million Dollar i tak dalej. Blada czerń, łatwo się nie maluje, sunie bardzo łatwo po skórze, nie chłonie w ogóle pudru, bo tutaj naprawdę go sporo dokładam, bo kiedy zmazuję poprzedni eyeliner, nakładam korektor i puder, żeby wszystko było, wiecie, żeby każdy eyeliner miał taką samą bazę. I wydaje mi się, że tylko ta czerń jest taka blada, jest taka bardziej grafitowa, nie jest taka mocna, nie, nie, jakoś nie wyróżnia się jakoś mocno. Pewnie gdybym dodała tusz do rzęs, to ten tusz byłby bardziej czarny niż kreska, bo tak się często zdarza z eyelinerami różnego typu. Więc jeżeli szukacie eyelinera, który nie jest taki bardzo mocny, taki hardkorowo widoczny, tylko wolicie tego typu opcje, albo na przykład jeszcze rysujecie kreskę we wewnętrznym kąciku i nie chcecie, żeby to było zbyt takie hardkorowo graficzne, to myślę, że to będzie dobry wybór. Łatwo się używa tego produktu. Jest moim zdaniem całkiem niezły cenowo, jeżeli chodzi o jego jakość. Pamiętam też, że bardzo długo, no bardzo długo mi starczył, więc to jest też wydajność, myślę, na wyższym poziomie. Tylko jeżeli chodzi o kwestię koloru, to nie wiem, Karola, bo ty też tak siedzisz z daleka. Widać, że jest chyba bledszą czernią. Taką, takie mam wrażenie.
Myślę, że najlepiej będzie to pewnie widać w porównaniu na y, zbliżeniach aparatu.
Dobrze, tak, tak. I może jeszcze na ręce zrobimy? Zobaczymy. Tak czy siak, chwilę odpoczynku i test tarcia. Test tarcia. I dzieje się chyba to samo, co w przypadku poprzedniego eyelinera, czyli Nutridome. Czyli jakby ta baza, cały zarys zostaje, ale smużą się krawędzie. Czyli gdzieś tam poza coś się jednak odbiło, palec delikatnie jest brudny, ale no trzyma się, nie jest najgorzej. Więc marka Eveline też biorąc pod uwagę Fakt, że to nie są drogie produkty, no stworzyła tutaj eyeliner, który moim zdaniem nada się dla osób, które zaczynają, chcą z pędzelkiem w ogóle podziałać, tego typu eyelinerem z pędzelkiem, bo bardzo łatwo się tym maluje. I zauważyłyśmy z Karolą, że można później dołożyć trochę koloru i robi się czerniejsza ta kreska, no ale to też chyba nie o to chodzi, nie? Jakby my tutaj szukamy eyelinera, który będzie za pierwszym razem super czarny, w dobrej cenie, więc no tutaj ten eyeliner nie wypada jakoś najgorzej, ale też nie jest jakąś super perełką. Przedostatni eyeliner marki N A M. On kosztował, słuchajcie, trzydzieści siedem złotych, więc to naprawdę sporo jak na drogeryjny produkt. Marka N A M jest nam znana tak powiedzmy ze strony pudrowej. Karola gdzieś tam jeszcze używała korektora. Ja nigdy tego kosmetyku nie używałam. Pierwszy raz w ogóle go otwieram. Okej, jest też pędzelek, super, to, to coś, co lubimy. Bardzo ładnie wygląda. Mam wrażenie, że to trochę tak luksusowo na tle tych, które do tej pory pokazywałam. Chyba najładniejsze opakowanie, Rose Gold, jest wodoodporny. Producent mówi, żeby wstrząsnąć przed użyciem, więc tak też robimy. No i lecimy z tym testem, nie ma co więcej opowiadać. No, powiem Wam. Chyba najłatwiej mi się póki co tym namalowało kreskę, tak bardzo łatwo. To tak sunęło totalnie jakby za mnie. W ogóle nie miałam obaw. Inaczej, miałam bardzo dużą kontrolę nad tą kreską. Także nie bałam się, że mi się nagle rozjedzie ten pisak albo rozpłynie, nie będzie krwawić ten eyeliner, bo czasami tak się dzieje, że na przykład się gdzieś tam w zmarszczkach rozjeżdża ten pigment. Tutaj nic takiego się nie działo. Tak łatwo mi się namalowało tą kreskę. Ta czerń też nie jest jakaś taka zdumiewająca. Nie jest to taka czerń jak te na początku, na przykład Million Dollar, gdzie widziałyśmy, że tam jest naprawdę hardkorowo, ale myślę, że bardzo łatwo, bardzo łatwo się tym produktem pracuje. Bardzo łatwo. Także podkreślę to jeszcze raz, bardzo łatwo. Więc tym mnie zaskoczył. E, słuchajcie, co to jeszcze jest takiego mm, szybko schnący? No ciekawe, zobaczymy test starcia. Ale ogólnie, e, gdyby nie to, że ta czerń jest taka lekko wyblakła, bo jednak tutaj szukałam bardziej głębokiej czerni, bo ona jest taka porównywalna do tej z, z Eveline, to jednak tym produktem póki co najłatwiej malowało mi się kreskę, więc jestem bardzo zadowolona z tego. Test starcia, zaczynamy, minęło już chwilę. I podobna sytuacja. O, no to jest... Oho, o nie, o nie!
O.
O nie, jednak jest gorzej. No nie, no Marko, no, no tak liczyłam na ciebie, no. Nie no, jest, jest lipa. Rozmazuje się. Więc może jednak nie jest wodoodporny. Może jednak nie jest. No nie jest. Jest, jest do, do starcia suchą dłonią, więc Oj nie, oj nie, tutaj ten test niezdany, więc yy, no raczej nie polecam tego produktu z tego względu, jeżeli szukacie czegoś bardzo trwałego. Ale wiecie, nie każdy trze oko, bo sam, sam proces malowania kreski, no tak mnie złapał za serce, że teraz jestem taka rozdarta. Rozdarta, czy polecać, czy nie. Same ocencie, czy to w ogóle jest warte, no właśnie, trzydziestu siedmiu złotych.
Tym bardziej, że jest szybko schnący.
Damn! <laughs> Nie sądzę. Moi drodzy, ostatni eyeliner marki N Y X e, kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w takiej regularnej cenie. Na promocji teraz widzę, że jest za trzydzieści dwa złote, więc no i tak drogo. Mam wrażenie, że i tak drogo, ale z drugiej strony nie aż tak drogo jak na przykład eyelinery z Sephory, umówmy się. Więc to jest taka wyższa półka, nie, test, nie, nie sprawdzałam jeszcze droższych, stwierdziłam, że to jest ten eyeliner, na którym się chcę zatrzymać cenowo, że nie chciałabym tych pięćdziesięciu złotych przekraczać, bo wydaje mi się, że więcej w drogerii na eyeliner to bez sensu wydawać. Już wolałabym wtedy zainwestować za stówkę z Sephory, te takie bardzo sprawdzone, popularne eyelinery. I to jest jedyny eyeliner z wszystkich, które mam, który jest brązowy. I już widzę, że właśnie to, co mu się niestety dzieje i to jest mm, coś, co nie wiem, dajcie mi znać, czy też tak miałyście, że on po pewnym czasie wypuszcza e, pigment bokiem, jakby pękło coś w środku. Ja nic z nim nie robiłam, nie, tran- nie transportowałam go nigdzie. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że on już ma trochę, chociaż jest, no nie, nie ma aż tak dużo, no z miesiąc go mam, może maks dwa, ale mimo wszystko to jest eyeliner, który ja kupiłam w wersji brązowej, bo bardzo podobała mi się wersja Foxy Eyes właśnie z brązem na oku.
Mhm.
I to jest pędzelek, to jest produkt, który jest bardzo mocno napigmentowany, jest trwały, ale nie robiłam testu tarcia, więc jestem bardzo ciekawa, jak wypadnie. pięćdziesięciozłotowo cenowy kosmetyk. Dobra, nieważne, lecimy z tym. No i łatwo się nie maluje, co będę Wam mówić, no naprawdę łatwo. To jest też taki produkt, który jak ten marki Nam, bardzo łatwo sunie po skórze. Ta kreska w ogóle jest taka, no z daleka bym powiedziała, że nawet nie widać, że jest brązowa. Jest to oczywiście kolor taki bardziej naturalny, o ile można tak mówić o makijażu, ale jednak jest bardziej naturalnym efektem niż taka mocna czerń. Ja bardzo lubię ten kosmetyk właśnie do Foxy Eyes, do tego takiego zwanego syreniego oka, gdzie możemy ładnie sobie to oko tak wyprofilować, yy, nadać inny kształt, bo ten brąz jest mniej nachalny niż czerń, dlatego ten kosmetyk Wam polecam. Nie wiem tylko, co się wydarzyło właśnie z tym gubieniem tego pigmentu tutaj. Widzisz, Kola? Pokażę Ci, może to później na zbliżeniu też pokażemy, że on po prostu jakby przecieka.
Mhm.
Nie wiem, co się wydarzyło, bo naprawdę dbam o swoje kosmetyki i coś tutaj poszło nie tak. Mam nadzieję, że to jest po prostu ta jedna sztuka felerna, a nie jest tak zawsze, bo jednak szkoda wydawać tyle kasy na produkt, który gdzieś tam e, brudzi się, no bo jednak pobrudził mi palce, kiedy <laughs> go otwierałam. Ale wracając do samej konsystencji, jest cudowna, bardzo łatwo się nim pracuje, same widziałyście, to była chwila, ja nawet nie musiałam się starać. Nie chłonie w ogóle pudru, ani żadnych cieni, więc się nie zapycha, a mam go już bardzo długo u siebie, więc wszystko zależy od tego, czy w ogóle chcecie wydać tyle kasy na eyeliner, bo zdaję sobie sprawę z tego, że są też takie kosmetykomaniaczki jak ja, które po prostu lubią testować kosmetyki i gdzieś ta cena nie przestrasza, bo po prostu to robicie często i lubicie mieć dobre kosmetyki, ale z drugiej strony, patrząc na te najtańsze dzisiaj pokazane, no to nie powiedziałabym, że niektóre z nich nawet są porównywalnie dobre. E, tak czy siak tutaj y, chciałam też dodać, że ten pędzelek jest bardzo fajny. On jest troszkę inny niż te poprzednie, jest troszkę krótszy i gęstszy, przez co bardziej precyzyjny. Mam wrażenie, że można o wiele łatwiej narysować taką konkretną kreskę. Nie trzeba się starać gdzieś tutaj dorysowywać, bo zobaczcie, naprawdę fajnie to wygląda. Um, odczekamy chwilę, ten test tarcia będzie dla mnie też takim całkiem... No, jestem ciekawa po prostu, jak to wypadnie. Słuchajcie, ostatni, ostatni test tarcia <laughs> w dzisiejszym odcinku, będę tęsknić. Sprawdźmy to, sprawdźmy, czy marka N Y X pod tym względem naprawdę jest taka dobra. No jest. No jest, nawet się przetransferowałam znowu puder po prostu na niego. Więc poprawię tę kreskę. No nic, naprawdę nic. Nieźle, nie? No nieźle, tak na Karolę patrzę, czy ona to widzi, ale widzi, więc ja tylko troszkę przetransferowałam, przeniosłam puder niechcący, no chcący, tarłam na kreskę, więc ją tylko poprawię i chyba zostanę w tym makijażu.
No.
Teraz dokończę drugie oko, ale naprawdę dobrze to wygląda. No powiem Wam, że mimo że jest najdroższym produktem, to broni się pod względem właśnie na przykład pokonał N A M, czy pokonał Eveline, które były gdzieś tam trochę ciut tańsze, ale pokonał tą trwałością, więc gdybym już miała stawiać Wam na któryś z tych kosmetyków i Wam polecać z tych droższych, to N Y X moim zdaniem tutaj absolutnie wygrywa. I to już wszystko, słuchajcie, no siedem eyelinerów, siedem, siedem, nie wiem czy perełek, bo parę perełek się tutaj znalazło, a niektóre niestety mnie trochę zawiodły. Nie zawsze wysoka cena jest z jakością, ale też niska cena nie zawsze świadczy o tym, że to będzie jakiś kosmetyk totalnie do wyrzucenia. Więc to jest Wasz wybór, na co wydacie kasę i co Wam się bardziej tutaj przyda w makijażu. Ja osobiście jestem wielką fanką tych tańszych eyelinerów, bo mam wrażenie, że naprawdę na przykład ten Milion Dollar naprawdę tutaj mnie mocno zachwycił. Nie dziwię się, że tak bardzo go polecałyście.
Nie dość, że ładna czerń, to jeszcze trwałość. Myślę, że N Y X też mimo tej najwyższej ceny, no to teraz mam go na yy, obojgo, na obu oczach. O, tak, na obu oczach. Więc mam wrażenie, że też robi fajny efekt i jest to wysoka cena, ale idzie tutaj z jakością jak najbardziej ramię w ramię. Jestem też ciekawa, czy macie jakieś inne eyelinery, które też nie, powiedzmy tak do tych pięćdziesięciu złotych, które byście mi poleciły, bo jestem też ciekawa, czy może coś przegapiłam, bo te mam wrażenie były najczęściej polecane i też z Karolem jakoś tak uznałyśmy, że chyba najbardziej były wiralowe. Widziałyśmy je najczęściej u innych youtuberek, czy właśnie Wy polecałyście nam je w naszej ankiecie na Instagramie, gdzie Was oczywiście odsyłam. Dajcie koniecznie znać, czy tego typu testy Wam się w ogóle przydają, czy to jest sens, bo możemy robić naprawdę tego typu opcje z różnymi kosmetykami, nie tylko z eyelinerami. Pamiętajcie również o subskrybowaniu kanału, będzie nam bardzo, bardzo miło i zostawieniu łapki w górę, jeżeli taki film Wam się podobał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!